W ostatnich dniach fani skoków narciarskich żyli w napięciu, obserwując rozwój sytuacji Kamila Stocha, jednego z najbardziej cenionych skoczków narciarskich w Polsce. Niepokojące wieści nadeszły w czwartek, 19 września, kiedy to podczas treningu na Wielkiej Krokwi w Zakopanem doszło do niefortunnego wypadku. Kamil Stoch, podczas jednego ze swoich lądowań na odległość aż 150 metrów, poczuł ostry ból w kolanie, co natychmiast wzbudziło obawy o poważną kontuzję. Cały sportowy świat trzymał kciuki za zdrowie skoczka przez cały weekend, oczekując na wyniki rezonansu magnetycznego, które miały wyjaśnić skalę uszkodzeń. Badanie przeprowadzono w poniedziałek, 23 września, co przyniosło chwilę ulgi, gdyż wreszcie ujawniono dalsze losy zawodnika. Mimo bólu i obrzęku kolana, który towarzyszył mu przez te dni, wiadomo już, kiedy Kamil Stoch będzie mógł wrócić do skakania. W komunikacie Polskiego Związku Narciarskiego czytamy: po dalekim skoku na Wielkiej Krokwi w Zakopanem Kamil Stoch poczuł ból w kolanie. Na ten moment nie wiemy, jak poważne było to zdarzenie. Kamil Stoch, uznany skoczek narciarski, musi zmierzyć się z przymusową przerwą w treningach po ostatniej kontuzji. Lekarze zalecili mu odpoczynek od sportowych wysiłków przez co najmniej 4 tygodnie, co jest wynikiem niedawnej diagnozy. Na szczęście kontuzja Stocha nie okazała się bardzo poważna, wyjaśnia Aleksander Stiokl, dyrektor do spraw skoków narciarskich i kombinacji norweskiej w Polskim Związku Narciarskim PZN. Rezonans magnetyczny pokazał niewielkie, częściowe pęknięcie wewnętrznego więzadła bocznego w prawym kolanie. Poza tym kolano jest w porządku. Kamil Stoch niebawem rozpocznie rehabilitację, która ma potrwać około 4 tygodnie, o ile opuchlizna odpowiednio zmaleje. W tym czasie nieocenione wsparcie zapewnia mu żona, Ewa Bilan-Stoch, która nie tylko dzielnie stoi u jego boku, ale również ma znaczący wkład w budowanie jego wiary w siebie, szczególnie w trudniejszych momentach kariery. Aleksander Stiokl wyraził nadzieję na szybki powrót Kamila do sportowej formy. Życzymy Kamilowi wszystkiego najlepszego i mamy nadzieję, że wkrótce wróci do dobrej formy. Cała społeczność sportowa wyczekuje momentu, gdy Stoch znów pojawi się na skoczni, kontynuując swoją pasję z nową energią. Kamil Stoch, uznany skoczek narciarski, dzięki wsparciu swojej małżonki Ewy Bilan-Stoch, znalazł motywację do kontynuowania swojej sportowej kariery nawet po zakończeniu sezonu. W rozmowie ze skijumping.pl wyraził swoje uczucia. Tydzień po zakończeniu sezonu, za namową mojej małżonki, zrodził się pomysł, aby dalej skakać na nartach.
Zmotywowała mnie, aby jeszcze zebrać się w sobie, podnieść głowę i spróbować powalczyć ostatkiem sił, wykorzystując rezerwowe pokłady mocy. W dalszym ciągu czuję, że jest we mnie niewykorzystany potencjał. Chcę to wszystko uzewnętrznić i odnieść sukces. Ewa Bilan-Stoch odgrywa kluczową rolę w życiu sportowym Kamila, wielokrotnie udowadniając, że jej wsparcie jest nieocenione w trudnych momentach jego kariery. Mimo tej nowej fali motywacji, Kamil Stoch sygnalizuje, że końcówka jego kariery sportowej może być już bliska. Jego determinacja do dalszego rozwijania swojego talentu i osiągania sukcesów, przy wsparciu żony, wciąż pozostaje silna, co daje fanom nadzieję na więcej emocjonujących momentów na skoczni.